A cześć kochani. Jak wiecie, trochę jeździłem po świecie, a trzy tygodnie temu byłem w Juracie kilka dni i powiem wam, trudno było zastąpić to, co mi tam przyjaciel pokazał, ale w Dębkach też można się dobrze zabawić, wiecie. U Olka w kontenerze naprawdę jest klimat. Pokażę wam jeszcze bar. Jesteśmy teraz na górze, bo na dole jest większa sala, tu jest, tu jest mniejsza. Jeśli silny wiatr wieje, to można się tutaj schować. Nawet jest trochę marynistyki na ścianach. Można zarezerwować sobie górę i zrobić fajną imprezę. Mnie wynająć, żebym wam zagrał klimatycznie. Tak jak mnie nazywają na plakatach, legenda Dębek. I co? Ja, ponieważ w ogóle nie piję, to dzisiaj wyjątkowo piję kolę. A jak ja już piję kolę, to znaczy, że niedługo zrobimy tu imprezę. Wszystkiego dobrego, kochani. Pozdrawiam. Wejście dwadzieścia jeden. Kontener Dębki. Polecam. Naprawdę. Kiedyś był Bols. Teraz jest kontener.